Mam tu przed sobą prawie sześć kilo eukrytu, a konkretnie jest to niesklasyfikowany oczywiście eukryt, ale brekcja. I to jest w zasadzie jedyna zaleta tego <laughs> meteorytu, że jest zbrekcjowany, widać bardzo ładną brekcję na powierzchni, jest bardzo świeży, więc przekroje będą, przynajmniej powinny być bardzo interesujące, kolorowe, powinno się tu dużo dziać, nie będzie to monotonny meteoryt, tak w zasadzie no, każda brekcja impaktytowa, czy jakaś tam zderzeniowa, czy jak to nazwać, jest fajna, ponieważ nigdy do końca nie wiadomo, co w środku się znajduje, jak to wszystko wygląda. Tutaj dodatkowo jest w sumie ciekawa historia tego typu, że ja myślałem, że ten okaz kupię, ponieważ no, wyglądał interesująco, był bardzo obiecujący, ale kupiłem inne rzeczy ciekawsze, no i to powiedzmy leżało gdzieś tam w Maroku na później, ale się okazało, że zostało sprzedane. No i w zasadzie wróciło do mnie, ponieważ klient przy, przysłał to do mnie oczywiście, ponieważ nikt lepiej tego nie potnie na płytki niż ja, więc w sumie nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, ponieważ okaz mam, film robię, będę ciął, a nie musiałem za niego zapłacić. Jeszcze mi za, za cięcie zapłacą, także w zasadzie biznes życia zrobiłem w tym momencie, ponieważ ja, go, ja zobaczę ten fajny okaz, wy zobaczycie ten fajny okaz, a nie musiałem na niego wydać ani złotówki, także pod tym względem jest to bardzo y, dobra sytuacja. No, co, co tu więcej o tym okazie powiedzieć? No, jest tu trochę skorupy obtopieniowej po, po tym randziku wapienia, który się tu dookoła tego okazu osadził na, na powierzchni. Widać, że on był tak gdzieś trzy cztery centymetry zakopany w piasku w tej pozycji. Leżał sobie ładnie, ponieważ nie jest zjedzony z zewnątrz, to jest nawet jeszcze skorupa obtopieniowa w regmagliptach. Tu jest taka jedna potężna dziura wypłukana. Tam jest piękna skorupa w środku, także ten meteoryt relatywnie jest dość świeży, długo nie leżał, piasek go nie piaskował, może w jakiejś dziurze siedział, za jakimś kamolem, za jakąś skałą, górką po prostu po, pozawietrznej się mu spadło z kosmosu i dlatego mm, ładnie przeżył te kilkadziesiąt czy kilkaset lat leżenia na pustyni, zanim ktoś go znalazł. Ale tak czy siak okaz fajny, duży, pięć kilo osiemset gram dokładnie powinien mieć. Nie ważyłem go, w sumie nie moje, więc co się będę tu do grama dowiadywał. Także moi drodzy, no pokazać, pokazać tutaj za bardzo nie ma co, ponieważ on jest taki, no słabo to widać na tej powierzchni. Natomiast będzie fajnie dopiero po wypolerowaniu, po przecięciu, wypolerowaniu tego meteorytu. Podejrzewam, że będą, będzie to na tyle ładne, że nawet sam sobie tutaj płytkę odkupię dla siebie, ponieważ będzie to na tyle interesujący meteoryt, a no takie, takie duże eukryty też się często nie zdarzają, jeszcze w takim dobrym stanie. Także co tu dużo mówić, będzie interesujący meteoryt do pokazania Wam właśnie po pocięciu, po wypolerowaniu oczywiście. Nie wiem skąd jest, no jest z Sahary, także czy to jest Libia, Algieria, Maroko, Mauretania, czy jakiś Mali, to w zasadzie większego znaczenia to nie ma. Nie wiem, nie pytałem się, jakby generalnie mnie to nie interesuje, ponieważ no, tak jak mówię, no nie ma to znaczenia. Ewentualnie później, jak już będzie klasyfikacja, to, to tam się dowiemy wszystkich szczegółów. Natomiast co to jest, wiadomo, do tego klasyfikacji nie trzeba. Eukryt, brekcja, brekcja impaktytowa. Także tutaj też zaskoczenia jakiegoś nie będzie, nie, nie, niewiadomych tutaj nie ma. Niespodzianek też tu nie będzie, no chyba że jakieś ekstra inkluzje się tu wytną ze środka, ale powiedzmy z zewnątrz tutaj też nie ma żadnych jakichś specjalnych inkluzji, kawałków niewiadomego pochodzenia. Po prostu jest ładna, czarna, czarny matrix i pływają jasne kawałki eukrytowe w tym, także pod tym względem tutaj jakiejś super rewelacji nie będzie. Tyle, tyle, że duży, yy, ładny i świeży eukryt. Także moi drodzy, jak zawsze w tym momencie idziemy ciąć. Przepiękny meteoryt w środku. Tak pięknej brekcji to już dawno nie widziałem. Stuprocentowy eukryt.
Ups, cyk i kolejna płytka odpadła. Jeszcze ładniejsza. Z takim wielkim bąblem po gazie. A nawet dwoma. I na tym oczywiście moglibyśmy zakończyć nasz film, gdyż już widzieliście najładniejsze dwa przekroje. Ale oczywiście nie tym razem. Moi drodzy, tak się składa, że przyszły płytki z polerowania, więc muszę wam je na koniec tego filmu oczywiście pokazać. Zobaczcie, to <laughs> co widzicie, to jest najlepszy, jeden z najlepszych, jakie widziałem, polerów. To jest oczywiście Polish, Polish, jak to nazwałem, czyli, czyli polski poler, który jest tylko u mnie. <laughs> Bez zaokrąglonych brzegów, e, płaski, super, żadnych wygryzień, e, w mię- bardziej miękkiej materii, wszystko równo, e, jak widać, lampa się odbija, żarówka L E D. I zobaczcie, moi drodzy, to jest masa główna. Tyle zostało z tego okazu, z tą dziurą. Tak sobie właściciel zażyczył. Tyle okazu zostaje w kawałku. Co my tu mamy na przekroju? Na tym przepięknym, olbrzymim przekroju. No co, pływa tego badziewia strasznie dużo, strasznie jest ten meteoryt pokruszony. Wszystko tu jest totalnie, totalnie zmielone, tak jak miało być, a nawet jeszcze lepiej. Jest to jeden z najbardziej ładnych, z najładniejszych eukrytów brekcji, jakie w życiu widziałem. Naprawdę okaz piękny, aż wstyd, że ja go nie mam. <laughs> Że ja go nie kupiłem. No ale cóż, trudno mówi się, jak nie ten, to inny okaz. I zobaczcie, taka ciekawostka, bo tutaj na tym okazie z góry była taka ciekawa, wyróżniająca się inkluzja, którą miałem nadzieję, że ją przetniemy, ale no niestety, jak widzicie, nie doszłem do niej. Zabrakło ze trzech płytek, ale wydaje mi się, że po kolorze ta inkluzja to jest właśnie coś takiego.
Wyróżniające się takim bardziej żółtawym kolorem, jakiś inny materiał, e, typowo achondrytowy, jakiś, nie wiem, inny typ eukrytu w eukrycie, czy, czy no nie wiem, no na pewno ma to inny skład, w każdym razie wyróżnia się. Żelaza tu generalnie nie ma w tym, w tym meteorycie, nie widać, natomiast jest pełno dziur po gazach. Jak widzicie, tu w tym melcie czarnym jest taki ładny, dość duży bąbel był po gazie. No i tego tu jest, tu są pęknięcia, więc wiadomo, tu się było pęknięcie, więc jest szpara, natomiast o, mm, tu jest bąbel, bąbel pogazowy taki mały, no i jest ich, jest ich tu jeszcze dużo takich, takich mniejszych. Także tak to, tak to wygląda. Tu z kolei jest jedna z takich mniejszych, tych początkowych płytek. Tutaj ta brekcja wyglądała trochę inaczej, ponieważ było trochę takich większych kawałków, które też fajnie wyglądają. Nie jest to już tak bardzo pokruszone, zmielone, tylko jednak coś tu większego pływa i tak fajnie się to ułożyło w takiego motylka. No, tutaj jak widać na dole całkiem spory kawałek, sama ta materia już totalnie stopiona, czyli taki ten melt. W końcu jest to impact melt. Natomiast tył jest niewyszlifowany, jest po podrucie. Widać ślady po drucie i zobaczcie, jak, jaką robotę robi naprawdę taki, wiecie, porządny poler. To naprawdę tutaj jest super, super to wygląda. Kolejna płytka, jak widzicie, motylek. Motylek idzie dalej, czyli te kawałki wcale jakieś takie płaskie nie były, tylko już płytka jest o wiele, o wiele większa od tej, od tej poprzedniej, no trochę większa, ze dwie płytki dalej i dalej ten układ jest, także płytka zarąbiście wygląda i jest tu też widać pod światło pełno takich mikropęknięć i, i mikrobombli po gazach i one muszą być, ponieważ no, to się tu, to pływało po prostu, to czarna materia, w której te kawałki są umieszczone, ona była płynna, to wszystko było płynne, aż się, aż, aż, aż ostygło, no i powstała taka przepiękna brekcja. Tutaj też taki kontrastowo inny ten kawałek wychodzi, inny kolorystycznie. I to jest, to jest ten.
Bardzo, bardzo ładny meteoryt. Takie meteoryty naprawdę rzadko się zdarzają. I tu jedna z ostatnich płytek. Jedna z największych. Tutaj w rogu ten meteoryt jest tak trochę dziwnie, dziwnie jasny. Tutaj jakby mm, ten meteoryt w tym miejscu nie, nie zardzewiał, bo jednak pomimo braku żelaza, no tutaj to są jakieś takie ślady minimalnej rdzy. Natomiast tu jest taki kawałek, który wygląda jak trochę świeższy. Też jest pełno większych kawałków, no ale jednak jest to tutaj bardziej pokruszone. No i tutaj na dole taka wielka kałuża się zebrała tego stopionego materiału. Tył oczywiście już tak rewelacyjnie wygląda, ale to właśnie dobrze, że jest taki kontrast. Tu chyba nawet drut już był zjedzony porządnie, ponieważ tych śladów po drucie nie widać, ale za to widać dziury. Ładne dziurki po gazach, które się układają. Tak tu fajnie wychodzi w, w tym pęknięciu. Znaczy pęknięcie, no takie pęknięcie, nie wiem czy wtórne, czy, czy, czy coś, natomiast no jest to taka rzeczka yy, tej stopionej materii, tego meltu, no i w tym zostały uwięzione bąble yy, gazowe. Ale jednak tutaj no te płytki, to wam może mogę powiedzieć, że zejdą momentalnie, bo każdy kolekcjoner będzie chciał to mieć. Przepiękne. I tyle, moi drodzy, na dzisiaj i zapraszam do kolejnego odcinka, który już się kręci.